Która jest? 6 rano, tak? Mówiłeś? 6:30. I dzisiaj ficik. Jak twój stary na wakacjach w Międzyzdrojach.
Bagażnik.
Ale kurczę, czuję się, jakbym wracał tego w sobotę wieczór do domu, kurwa. Piwko pod nogami, puste. Ktoś tu siedział, jakiś alkus chyba. To świetne. Butelka wody się tu mieści. O, tu jest jeszcze schowek pod spodem, patrz.
Ty, co to, kurwa, jakie fotele?
To jak w PKP.
Ty, no faktycznie jak w kinie, ale jaja.
O chłopie.
Chyba tak nisko w wodzie będziemy płynąć? Ja się będę bał.
Czekaj, ja to muszę nagrać, bo to jest kurwa Jacob Lowański i Banton z Budrok. <laughs> No jakbym napisał Bartolomeo, to by było, kurwa, nie, Bartolomeo by zrozumiał.
No.
W sumie ja napisałem swoje Jakob.
Tak.
Napisałem Jakob i napisała dobrze Jakob. To jest jedyne, co dobrze napisała. No ale Lowański? Ja mam długie nazwisko, ale Lowański to jeszcze kurwa nie widziałem tego, nie? Tak samo jak byliśmy w Turcji, to na Krzycha mówili Mr. Mucia.
Czytając kartki, <laughs> doli ataku manianę? Zobacz tam.
Witamy na Volcano. Siarką.
Tak? Tak.
No. Gaz hazard, zobacz.
Ja mogę... Jajem!
Jajem, z jajem, siarką. Karabinieri Fiatem Pandą jeżdżą. Rozumiesz?
Tak, bierzemy tego. <laughs> To o, fajny.
Ale fajny.
Ej, o kurwa.
O kurwa.
<laughs>
<laughs>
Ile jest ten elektryczny?
How much for electric one?
Electric is allora, for free bicycle electric. This is the price 45, discount 25 for one day.
Okay.
This is 1 hour 25, one day 45.
25.
For this discount 25 for one electric.
Okej, chcesz elektryczny?
A ile?
Weź.
Za 25
Bo nie słyszę.
This you looking this
euro na dzień.
A normalnie za 10, nie?
Today, for one day, we're gonna pay 10 euros by head.
yes, normal.
Yeah, okay.
This electric 25.
Oh, normally. Electric 25 for a day. To chcesz?
I tak szczerze to ja chcę, no.
This one electric and two no.
Okay, so the, yeah, one electric and two regular. Thank you so much.
Okay, thank you for you, my friend.
No.
Okay.
Którego bierzesz?
Okay.
To jest to samo, tak?
No <laughs> chyba to samo, nie wiem. Ostatni raz na rowerze jechałem w podstawówce. Co, to są te kąpiele?
Tak.
Weź te klocki wymień.
Geotermalne. Kurwa, teraz wleź.
Wulkano. No i jebać przez następne 3 dni.
Jajem.
Zgniłym jajem jebać.
A to co, zamknięte?
No chyba.
Aha.
Albo otwarte później.
Ain't shady, baby, I'm hot, like the prodigal son. Big about the leanie, meanie, money, mo, and flower. You're the chosen one. Well, your left hand's free. Well, my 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 left hand's free.
<laughs> Ta złomek.
Łaj, kurwa!
Ale pcha.
Jakie to jest ciężkie!
Na pewno. No to podjedź tu.
Zapierdolę wszystkie trzy do...
<laughs> Zapierdolą 3, to ja idę płakać.
Ciekawe, co tam podpisałeś, że jak zapierdolę rower, to co?
Nie wiem.
To dajesz nerkę może.
<laughs> Może.
<laughs>
Un poco loco. Polska górą.
W tych laczkach, bo to wszystko wlatuje.
Ja też. Mhm.
Miał, kurde?
<laughs> Miał kudę. To w sumie to sobie nie posiedzimy do góry za długo. Jak tak nam będzie jebać. Jeszcze się zatruje, pożygam.
Maria mówiła, że siarka jest rakotwórcza.
Możliwe.
Że mamy uważać na kąpiel w tym błocie siarkowym, bo nowotwór dostaniemy.
No. Tak?
Tak. Tak mówiła Daria.
Kto to?
Jej siostra.
Aha.
Nie chcę jej wierzyć, bo ona... A, jest na biochemii.
Jest na biochemię i ma dwójkę z chemii. Dobrze, ale to znaczy, że i tak jest lepsza niż ja. Bo ja to znam tylko etanol. <laughs>
Sleeplessly embracing. Sleeplessly embracing you. I'm a female rebel. Sleeplessly embracing.
Idziemy w tę chmurę dymu. Fantastyczne życie podróżnika. A chcę w to wejść dalej. Chcę zobaczyć więcej, za mniej. I albo za więcej. Zobaczymy. <coughs> Minusem takiego życia jest to, że bardzo wiele trzeba mieć wyjebane w wiele rzeczy. Głównie w pieniądze, ale... A ja lubię pieniądze. <sighs> Ale bardziej niż pieniądze lubię to, co teraz robię.
Mierzył cię?
Zmierzył mnie?
Przechodziłeś, no.
Czemu?
No, na koszulkę patrzył.
A bo Polish Mountain.
Bo on był...
Przechodził gościu właśnie i też mówi cześć Polacy. Ja tak na niego mówię, cześć, witam. Polish Mountain, Polacy są wszędzie. To jest największa plaga w Europie, kurwa, naprawdę.
Pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem.
Najebało nas.
Jak mrówko.
Jak mrówków. Cicho, bo widzę. Nie, nie widzę. Zajebali rowery. Nie. Ty, no nie ma rowerów.
Są, widzę.
Widzisz?
Widzę, widzę.
<laughs> Ale pocięte czy nie?
Stoją.
Stoją. Nikt nie ruszył.
Tu jest sracz od tej strony.
Tu jest sracz, to tu nie idziemy.
Od prawej może.
Tak, na pewno?
Tak.
To od prawej.
Uważaj na to, bo to się wpierdala w buty. No ja w buta mi się wpierdala.
Tak? Takie ostre?
No.
Co pierdolisz?
No kolce.
Trujące?
Zobaczyłem tu od góry, to mi się w skarpetkę czułem.
A, kurwa, faktycznie. Łożysz, kurwa.
Ojciec Mateusz pierwszy raz na rowerze.
No ale ruszyć na tym to...
Odej mu, odej mu!
A masz na ten jedynkę?
Kurwa mnie jedynkę, piątkę.
I widzisz, jak się ciężko jedzie bez tej jedynki?
Technologia go pokonała, no co?
Kurwa, jak wyłączał łoku.
Teraz, poszedł.
Co ty pierdolisz? Łe! <laughs>
Już tam zmienia, już klika.
No już widzę, że kombinuję.
Teraz mu dał pewnie piątkę.
Aha, ty to samo pewnie zrobiłeś. Ja wiem, że tak zrobię.
Ale na sekundkę, na sekundkę, aby wbiłem, żeby zobaczyć i wyłączyłem zaraz.
A few moments later.
Ja to nie hamuję faktycznie.
Słabo.
Ojciec Mateusz. To nawet nie jest on. Ale czy warto 25 euro?
Nie wiem. Shamuluj, chłopie.
Recenzja.
Zajebiste. Ale nie dla mnie. To jest dla takiego Mireczka właśnie. Co sobie jeździ, kurwa, do tego. Do Milicza na stawki rowerkiem. Jak trzymać? A przytrzymać?
Teraz powinieneś odjechać, a ja powinienem zgasić kamerę.
A dojebała, no. Ostatnie momenty na wyspie wulkanu. Lekki zachód słońca. Jedziemy.
Tutaj zachodzikiem wnęli?
O! Trzeba było trochę dłużej posiedzieć. Lekki zachód słońca, jedziemy oddać rowery. Żegnamy się ze smrodem siarki. No i co? I wracamy na Sycylię. Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Dzisiaj wpierdalamy gdzieś na uboczu kolację w samochodzie i będziemy tu też spać. Robimy kanapki kolacyjne. Zostało mi z zakupów z wczoraj. Nie mam masła, bo drogie, więc wziąłem tubkę majonezu. A żeby nie upierdolić spodni, wziąłem sobie ręcznik. Na ten majonez kładziemy pach, plaster syra, edamer, najtańszy jaki był w sklepie. Do tego najtańsza wędlinka, jaką można było znaleźć również. I do tego keczupik. Proszę bardzo. No i to ładnie przykrywamy. Nasza sytuacja noclegowa utonęła, ale my trzymamy w ręku rozmaryn.
Mario ma zmoczony mikroport, ale ja trzymam rozmaryn.
Nie ma lekko.
Nie ma lekko. A my nie jesteśmy na miękkim dytku robieni. Witam piękny sobotni chyba już poranku. No już nie taki poranku, bo już słońce dosyć wysoko. Spalimy tak. Zaraz obok tego tu. I takie mamy widoczki z rana.
Po jakże męczącej nocy postanowiliśmy znaleźć sobie lokum w Palermo. Panda nie była jednak problemem, bo jak dobrze wiadomo, skutecznie może ona konkurować z innymi kamperami na rynku. Pokonało nas jednak zatrucie oparami siarki. A przynajmniej tak nam się wydaje.
Po zatruciu się siarką, po oczyszczeniu się, kurwa, do zera.
Ze wszystkich trzech stron.
Ze wszystkich trzech stron, kurwa. To Polska górą, Polska górą. A i znowu nam nocleg wyjebali ogólnie. 2 dni spania w aucie prawie. Znaczy, na szczęście tylko jeden dzień spania w aucie. I zatrucie. Mimo odwołania kolejnego noclegu nie śpimy drugi dzień w aucie, także ten pan ma szczęście do noclegów.
Oczywiście, że tak.
Ja niekoniecznie. A ja trzymam w ręku rozmaryn.
No, trzeba byłoby się tu wpisać chyba, nie? Very good, very good. Polska górą.
Proszę bardzo.
Wszyscy tu gracje, ciało, kurwa, gracji, <laughs> Dziękujemy.
Polska góra.
Polska górą. Ale dobrze, dobrze, że zostawiłeś sobie to miejsce z przodu, nie?
No.
Żebyśmy kurwa nie wyjechali. No po taki mobil. Dojebany. Bartek, gdzie jesteśmy? Jak się nazywa ta atrakcja?
To jest Katedra di Palermo.
Wracamy do żywych. Po półtora dnia umierania. W sumie szkoda, bo trochę czasu teraz nie mamy.
Całą noc i cały dzień. No, może ja nie cały, ja bardziej pół dnia i całą noc.
Ty pół dnia i całą noc. A ja jednak cały dzień. A jesteśmy cały czas w Kępnie.
No bez kitu, przecież mamy żyrandole takie same. I ten tam...
No tak. Się tak uwielbiam taki klimacik. Taki kościelny czasów XII wieku. XII, XI. To wszystko przez Assassin's Creed'a. Się za gówniarza grało w jedyneczkę.
No ja właśnie nie gram.
Ja grałem w chuj. Wszystko przez Dawida z Łodzi. On mi odpalił Asasynka dwójkę. Napierdalałem jak zły, nie? W ten sposób powstało w Kubie zainteresowanie do historii.
Oj! Stój no.
<laughs> Pizza go. Ty, pralnia. Ej, byśmy pralnię sobie jebnęli za 1 euro. Kurwa, mnie ta pralnia kusi troszkę. Z pola pralnia. Kurwa, przecież jebie ode mnie jak od smoka. Nie polecam Palermo, wszystkie drogi pozamykane, wszędzie chcą opłaty, pieniądze, kurwa, gdzie to nie stanąć i ogólnie to chuj w dupę turyście, taka jest, taki real talk. Albo kultura jazdy. No i gdzie się kurwa wpierdalasz?
Patrz tego. <laughs> Dobrze, nagrałeś to?
Nagrałem to.
Kurwa.
Szczerze, droga z kurwa do Żurawińca z Nowej Wsi jest lepsza niż centrum Palermo.
Niż centrum Palermo.
Autostrady są w tak chujowym stanie, a tam, u nas, nieporównywalne, totalnie. Nie ma pasów, nie ma, są ciągłe, przerywane, nie ma tych ciągłych przerywanych, nagle ktoś, nie wiem, jest miejsce na 4 pasy, ludzie jeżdżą środkiem.
Te skurwysyny jedynie dzieli nie potrafią zrobić to od parkingu do zapłacenia.
To jest... O. Dokładnie. Więc jak ktoś będzie jechał do Palermo, czy w ogóle gdziekolwiek, jakieś większe miasto na Sycylii, czy we Włoszech, nie wiem, czy we Włoszech, to w miejscach, gdzie kupuje się papierosy, tabako, coś tam się to nazywa, to tam kupcie sobie ZTL-a i jakieś tam gówno na parkingi. Będzie wam łatwiej i mniej stresu.
Ain't shady, baby, I'm hot, like the prodigal son. Big about the leanie, meeny, money, mo, and flower. You're the chosen one.
Corleone.
Ale jaja.
I zaraz ja dostanę kurwa. <laughs> Ale mnie patrzy. Ej, nie, nie w tą stronę.
<laughs>
To nie płoszy, debil.
Grazie.
Ty, to jest fajnie.
<laughs> Ale mi się wydaje, że to jakieś przejście premium żeśmy odblokowali.
<laughs> Chyba tak.
<laughs> Wszystko spoko, ale jak zapłacimy za to więcej, to się wkurwię.
I to była nasza przepustka.
Właśnie ci powiem, że na GoPro różnie ludzie reagują. Czasami spierdalają, na przykład nie chcą rozmawiać, a niektórzy podsiadają się do ciebie, cześć, co tam, jesteś influencer? Ja mówię, nie, kurwo jebana, nagrywam dla przyjaciół. No ale tutaj pan bardzo miły, bardzo miły. Od razu zaprosił do środeczka, nie chciał ani grosza. Także fajne rzeczy, fajne rzeczy są jednak w Corleone. Także Corleone mamy zaliczone. Bardzo ładne miasteczko z bardzo fajną, mało znaną atrakcją. Stolica hollywoodzkiej mafii. Corleone. Przecież się nie znam. Nie byłem w muzeum. Nie byłem w muzeum mafijnym, bo jest płatne. A ja nie będę płacił, bo to jest budżetówka.
Sleeplessly embracing butterflies and needles line my seamed up joint, encased in case I need it. In my stomach or my heart, chainmail.